W ostatnich tygodniach z Tadeuszem wielokrotnie słyszeliśmy takie zdanie, że prezesi nam przekazują swoje dziecko, oddają nam swoje dziecko. To prawda. Jednak w tym miejscu warto podkreślić, że to dziecko jest pełnoletnie, ono jest dojrzałe, stabilne, silne i gotowe do tego, żeby rosnąć dalej.
Prezesi zapytani o przepis na sukces często skromnie opowiadali, że na swojej drodze zawodowej spotykali dobrych ludzi, na których mogli polegać. I tu, proszę Państwa, o Was mówili i za to serdecznie dziękujemy, że pojawiliście się na drodze prezesów tej firmy i że razem z prezesami, razem z nami tą firmę tworzyliście i tworzycie.
Quidquid agis, prudenter agas et respice finem. Cokolwiek czynisz, czyń roztropnie i patrz, jaki będzie koniec, jaki będzie finał. Ale tutaj nie ma być finału, bo te rzeczy, które czyniliśmy, które przez 34 prawie lata w tą naszą przygodę życia wkładaliśmy, te będą trwały, bo trwają i będą trwały i trwały i trwały.
Tej przeńdã na nasz jãzëk, bò jô sã chcã zwrócëc do naszich dzecy i to zarówno do mòjich, jak i do Tadeùszowëch. Słëchôjta ùwôżno, bò drëdżi rôz jô tegò pòwtarzac nie bãdã. Më ò tim wiele razy z Tadeùszem gôdelë, më jesmë pò prostu z waji dumny. Z rodzënów, z małżonków, z naszich wnuków. A dzysô, ponieważ dzisiaj rozmawiamy konkretnie o firmie BAT, to też chcę podkreślić, że jesteśmy bardzo szczęśliwi z dokonanej sukcesji I cieszymy się z tego, co robią Szymon i Tadeusz. Uważamy, że jak za 34 lata tu przyjdziemy, oni będą sukcesorom przekazywać tą firmę, to ona dalej będzie na takim kręgosłupie moralnym się utrzymywała, tak pięknie się rozwijała i na to szczęść wam Boże.